To mamy nową jakość. Muszę ją generalnie zapisać. Co to znaczy? Że YouTube uruchomił funkcję 3-minutowych shortów. Oczywiście uruchomił ją 15 października i już się cieszyłem, że będę miał możliwość korzystania z tego narzędzia, bo czasami w te 59 sekund nie można powiedzieć wszystkiego, co się chce. Niektórzy to traktują, że człowiek jest nerwowy, że jest agresywny, bo czasem stara się to powiedzieć to wszystko szybko, jeśli robi to na żywo, a nie kiedy jest to poddane wszystko montażowi. Natomiast tak jak teraz, idę sobie spokojnie. Wiem, że mam 3 minuty, mogę się zawrzeć w 2 minutach, w minucie 40, bo dzisiaj YouTube przerzucił wszystkie filmy, które były traktowane jako filmy, bo były powyżej minuty, w prostokącie oczywiście, przerzucił do shortów. A po czym się zorientowałem, bo mówię, co jest grane? Przecież miałem prawie 2700 godzin do nagranych materiałów filmowych, bo czekam na ten moment, kiedy będę już przekroczę 3000 i będę mógł zgłosić swój kanał do zarabiania pieniędzy, a przez to YouTube będzie mnie też poważniej traktował, bo będzie wyświetlał reklamy, więc będzie zainteresowany tym, żeby mój kanał po prostu był w wielu miejscach lepiej widoczny. To jest jedna oczywiście z opcji, którą trzeba spełnić, żeby mieć zarabianie pieniędzy. I patrzę dzisiaj, że mam 2399 godzin, a przecież miałem już blisko 2700. Zacząłem się zastanawiać, co się stało i w pewnym momencie widzę, że filmy, które były na YouTubie kwalifikowane jako zwykłe filmy, czyli minuta 10, minuta 15 w prostokącie, zniknęły. No to mówię, chyba w końcu YouTube zrobił to, co miał zrobić, czyli wprowadził, że system już jest zabezpieczony tak, że filmy, które nagrywamy 3-minutowe, do 3 minut są już shortami. No i wrzuciłem testowo jeden film. Okazało się, że już wskoczył w kartę short. I powiem tak, Panie Boże, dziękuję, bo to mi tak ułatwia życie, bo czasem ta jedna sekunda, podejrzewam, że ty też masz z tym problem, jedna sekunda, 2 sekundy zabrakło i ten short po prostu przestawał być shortem, stawał się filmem. A teraz mogę nawet swobodnie rozmawiać, bo podejrzewam, że nawet nie rozmawiam 3 minut. No to tyle w karcie short.